Dokonujemy oficjalnego otwarcia dwóch, a w zasadzie nawet trzech dużych inwestycji. Inwestycji, które łącznie kosztowały nas prawie dziesięć milionów złotych, ale inwestycji, które na które uzyskaliśmy dodatkowego dofinansowania na kwotę ponad pięć milionów złotych z programu Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, z Ministerstwa Infrastruktury, a także dzięki partycypacji miasta Oleśnicy. Jedną z tych inwestycji jest, i mówię to jakby z całą odpowiedzialnością, ulica, którą przywróciliśmy miastu Oleśnica, pięknemu miastu, ulicę, która chyba była w najgorszym stanie technicznym, ulicę Wiejską, od wiaduktu w kierunku ulicy Przejazdu i ulicy Łukanowskiej. W tej chwili mam nadzieję, że po wielu miesiącach uciążliwości, jaką niewątpliwie mieszkańcy w trakcie realizacji tej inwestycji odczuwali, mogą cieszyć się piękną ulicą z chodnikami, ze ścieżką rowerową. Ta droga kosztowała ponad sześć milionów sto tysięcy złotych, została zrealizowana w ciągu dziewięciu miesięcy. To, tak to powiem, prezent na święta dla Oleśniczan. Drugim ciągiem komunikacyjnym dziś odbieranym był ciąg, który od lat już realizujemy, połączenia powiatu oławskiego, powiatu wrocławskiego i powiatu oleśnickiego z miastem Oleśnica, który w tym wydaniu był realizowany na odcinku od Ligoty Wielkiej w kierunku Krzeczyna wraz z mostem. Łączny koszt tej inwestycji to trzy miliony sto pięćdziesiąt tysięcy z programu Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych i z odcinka, który został dofinansowany poprzez Ministerstwo Infrastruktury z mostem na rzeczce przepływającej w kierunku Oleśnicy.